<laughs> Dzisiaj nie będę się mądrzył. <laughs> Przeczytam za to bardzo wyborny fragmencik z Jacka Fedorowicza. O, z tej lektury. No z mojej domowej biblioteki. Nie wiem, już nie pamiętam, skąd ją mam. Tą książkę w końcu otwarłem. I w tym fragmencie Jacek Fedorowicz pisze o ankietach, które w jego latach były bardzo popularne w P R L-u, czyli to był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy bodajże. Innym, równie popularnym powodem powstania jakiejś ankiety jest po prostu chęć opublikowania jakiegoś przemądrego opracowania, którego nikt nie przeczyta i z którego nic nie wyniknie. Definitywnie zraziłem się do ankiet po przeczytaniu w prasie o małej ankiecie pocztowej. Poczta wysłała do różnych ludzi listy, aby sprawdzić, czy dojdą. W listach tych było napisane: brak potwierdzenia odbioru przesyłki traktować będziemy jako dowód jej prawidłowego doręczenia. <laughs> Tekst może był nieco inny, ale sens właśnie taki. Czyli wszystkie te listy można było od razu na poczcie przed wysłaniem wyrzucić do kosza i każdy wyrzucony, a więc na pewno niedoręczony list stawałby się automatycznie <laughs> dowodem doręczenia, czyli sprawnego działania naszej kochanej poczty. Miłego wieczoru.